Wyleciało nam trochę pory, więc zapierdalamy do sklepu zakupić. No i proszę, porę zakupiliśmy i jedziemy sadzić, raczej pikować. Tak się prezentuje nasza pora po zasadzeniu. Bo tu dziura nam się zrobiła tutaj taka i było trzeba dosadzić po prostu. Więc jest dosadzone. No i nagrałem, bo nie miałem telefonu przy sobie. I jeszcze dzisiaj dosiejemy fasolkę tutaj, bo mamy dziurę taką. Fasolka koło fasolki akurat będzie. Dziura się zrobiła, to dosiejemy razem z czarusiem.
Żyj i ciesz się. Słońce budzi mnie co rano, nowy dzień to dar.
Bruzdę na około 2 cm, taką głęboką. Bierzemy ziarka i lecimy. Ja tam żadnego wstępu nie trzymam, tak jak upadnie, tak leży. I tak będę zasypywał.
Ta jest jak złoto, nie pozwól jej uciec gdzieś. Mamy tylko jedno życie, więc uśmiechaj się. Żyj i ciesz się każdą chwilą. Tańcz i śmiej się, to jest miłość. Rodzina, przyjaciele blisko
Teraz sobie zagarnę. O.
są. To największy skarb, jaki mam.
I tak się prezentuje efekt końcowy. Jeśli Ci się podoba, pamiętaj o łapie w górze, o subie. Essa!